Dotknij stronę, aby przeczytać jej zawartość. Identyfikator podmiotu scp 8339. Poziom pierwszy 8339. Klasa podmiotu Apolion. Nieograniczony. Środki ograniczające rozpowszechnianie się wirusa. Skrybowie fundacji mają zapewnić, że ten dokument jest reprodukowany zgodnie z czwartym mandatem Gurithiego. Co najmniej jedna kopia tego dokumentu musi być umieszczona w bibliotece fundacji każdej nory. Wiele kopii ma być przechowywanych w skarbcach biblioteki fundacji w wyższych norach, co najlepiej zapewni, że ten dokument przetrwa i będzie czytany przez potomnych. W żadnym wypadku nikt nie może manipulować ani edytować żadnej części tego dokumentu. Zgodnie z pierwszą bulą Stamlen z roku 67 naszej ery, lekarze, dyrektorzy, którzy nie zastosują się do tego polecenia, będą podlegali karze, włącznie z degradacją na stanowiska w bibliotekach Nory. Dokument ten wielokrotnie ginął i był rekonstruowany na przestrzeni dziesięcioleci. Po zniszczeniu Burowonea konieczne jest zachowanie tego dokumentu w jego obecnej formie. Nowa fundacja musi zadbać o to, by nie przepadła ona ani razu więcej. To nasza jedyna szansa, by przypomnieć sobie, dlaczego zeszliśmy do podziemia. Pierwotne środki ograniczające rozpowszechnianie się wirusa. Opierając się na skąpych odzyskanych dokumentach i historii mówionej, środki przechowawcze dla scp 8339 składały się z następujących dyrektyw. Po pierwsze, zgasić lub zakryć wszystkie źródła światła w placówkach fundacji. W ciągu dnia nikt nie mógł wchodzić na teren fundacji z powierzchni. Zabronione było również wchodzenie do obiektów w nocy, gdy świeci księżyc. Zostało to przeprowadzone jako środek tymczasowy. Nie udało się. Po drugie, aby ułatwić sposoby walki z scp 8339, obejmowało to użycie ciemnych bomb i fotograficznej broni palnej oraz blokady ciemności. To się również nie powiodło. Po trzecie, znalezienie metod życia w całkowitej ciemności w siedzibach fundacji podczas opracowywania sposobów walki z scp 8339.
To również się nie powiodło. Po czwarte, stworzenie scenariusza awaryjnego, gdyby nie udało nam się wygrać z SCP-8339. Wszyscy dyrektorzy fundacji mieli przekształcić podziemne miejsca w nory. Genetycy mieli znaleźć sposób na wyeliminowanie sposobu, w jaki ludzie emitują światło z ciepła ciała. Tak, aby SCP-8339 nas nie znalazł. Jedynie czwarta dyrektywa odniosła sukces. Czwarta dyrektywa jest jedynym powodem, dla którego wciąż żyjemy. Opis. SCP-8339 to desygnacja dla istot znanych w potocznym języku jako luminarzy. SCP-8339 są wrażliwi na wszystkie formy światła. Polegają na świetle, które mówi im, dokąd mają się udać i są w stanie dostrzec nawet najsłabsze światło przez mury oddalone o setki mil. Poruszają się z niezmierzonymi prędkościami i są znane z tego, że powodują, że każda żywa istota, której dotkną, pęka przez światło w każdym spektrum. W czasach pierwszej fundacji pozwalało to na to, aby więcej z nich mogło cię zobaczyć. Wszelkie środki zagrodzenia dostępu były bezużyteczne, o ile wykrywały światło, które emitowałeś. Nie jedzą, nie piją, nie śpią, zabijają wszystko, co zobaczą. Dla wszystkich w nowej erze są one jedynym powodem, dla którego wciąż ukrywamy się w podziemnych jaskiniach. Uzupełnienie. Poniżej znajduje się odzyskany dokument napisany w roku trzecim aktualnej ery, rzekomo autorstwa administratora Gurithi przed poniedziałkową masakrą wyboru równe. Jest to jedyny dokument drugiej fundacji lekarzy, który przetrwał do nowej ery. Dla potomnych jego treść została napisana poniżej. Pierwotnie pierwsza fundacja lekarzy wierzyła, że luminarze, starożytne słowo oznaczające naszego wroga, widzą tylko w spektrum światła widzialnego, tak jak my ludzie rzekomo jesteśmy w stanie zobaczyć. Tak więc w swojej arogancji nakazali pierwsze trzy dyrektywy. Fundacja była pewna, że jeżeli wyłączy światło i założą gogle, przeżyją.
Przez pierwsze kilka tygodni nadal w to wierzyli. Fundacja nie zdawała sobie sprawy, że to dlatego, że wróg szukał tylko najłatwiejszej, bardziej świetlistej zdobyczy. Ośrodek 19 był największym z ośrodków i w całości znajdował się pod ziemią. Gdy luminarzy byli już w pobliskim Nowym Jorku, odkryli światło emitowane przez ciepło ciał tysięcy ludzi i anomalii. Ośrodek 19 upadł w ciągu kilku godzin. Ośrodek pierwszy już wcześniej zarządził pierwsze trzy dyrektywy w celu przeciwdziałania SCP-8339. Po ośrodku 19 dodali czwarty i projekt Nora rozpoczął się na dobre. Genetycy próbowali znaleźć sposób na maskowanie ciepła ludzkiego ciała i przez ten cały czas potwory niszczyły miejsca na całym świecie, zabijając to, co z nas zostało. I wtedy genetycy odnieśli sukces. Krew w żyłach ludzkości zaczęła mrozić krew w żyłach. Mogliśmy się skutecznie ukryć przed ich wzrokiem. W końcu wycofaliśmy się całkowicie do podziemi. Porzuciliśmy nasze wygody, porzuciliśmy elektryczność, porzuciliśmy nawet ogień, porzuciliśmy światło. Potem nastała era Nor, okres Podola, okres inwazji. Wszystko to niszczyło naszą wiedzę o tym, kim byliśmy kiedyś. Gdy nasze biblioteki zostały zniszczone, a my pogrążyliśmy się w małych, destrukcyjnych konfliktach w ciemności. Przerzedziliśmy szereg podludzi, a podludzie nas wyrżnęli. Zawaliliśmy ich nory, a oni zmasakrowali nasze. W tych mrocznych latach jedyne, na czym nam zależało, to rozłupywanie czaszek naszych pomniejszych i cieszymy się z tego. A teraz zapominamy, że limunarzy w ogóle istnieją. Nasza fundacja została raz zniszczona i odbudowana. Kiedy ta wojna dobiegnie końca, nie ma wątpliwości, że zostanie zniszczona i odbudowana ponownie. Jesteśmy tylko tymi, którzy przeżyli koniec świata, zbierając kawałki. Umieścilibyśmy tu naszą historię, ale nie mamy żadnej. Ale przetrwamy, bo wciąż jesteśmy ludźmi i wciąż możemy odzyskać to, co nasze. Umieramy w ciemności, abyśmy mogli żyć w świetle. Nie należy zmieniać tego dokumentu. Jakiekolwiek zmniejszenie bądź dodanie do niej treści będzie uważane za